Katarzyna Sudnik, witam Państwa serdecznie w rozmowie Echo24, a moim Państwa gościem jest Paweł Wróblewski. Dzień dobry, z Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej. I właśnie tu o tym będziemy z Panem rozmawiać, z tego stanowiska, na którym Pan jest, bo od kilku dni już było wiadomo, że jest ospa małpia we Wrocławiu, ale wczoraj zostało to oficjalnie potwierdzone.
Witam Państwa.
Czy powinniśmy się czegoś obawiać?
Nie powinniśmy. Wirus znany jest od wielu lat. W latach 50. po raz pierwszy opisano go u zwierząt, w latach 70. Nastąpiła transmisja na ludzi. Choroba jest znana, głównie do tej pory oczywiście dotyczyła strefy podzwrotnikowej, Afryki Środkowej, Zachodniej, Południowej, ale od kilku lat co najmniej, jeżeli nie od kilkunastu, z powodu naszych migracji roznosi się powoli po świecie. Także wirus najprawdopodobniej mutował, łatwiej się przenosi z człowieka na człowieka. Natomiast na razie nie wygląda, żeby jakieś zagrożenie poważne było. Zwyżki zachorowań obserwujemy od kilku lat w różnych krajach. Tragedii nie ma. Śmiertelność tego wirusa w zależności oczywiście od stanu zdrowia jest raczej niewielka, jeśli chodzi o naszą populację. Ten, który w tej chwili zapanował w Europie, to tak zwana odmiana zachodnioafrykańska, najłagodniejsza, więc na razie nie musimy się niczego bać.
Ale w jaki sposób powinniśmy zachować jakieś środki bezpieczeństwa?
No przede wszystkim, jeżeli ktoś ma do czynienia z osobą, na której widać wysypkę, no to powinien pomyśleć o tym, że to może być właśnie to. Jest to choroba wirusowa z kręgu tego samego, co ospa prawdziwa. Brzmi to poważnie, natomiast jak już wspomniałem, ta druga została właściwie eradykowana w latach 80., więc no uznajemy, że żyje tylko w laboratoriach na potrzeby naukowe.
Groźnie.
To jest dużo łagodniejsza odmiana, nie mylić z wiatrówką, bo jest zupełnie inny też sposób zarażania się, nie jest tak zaraźliwa jak wiatrówka, więc nie musimy się tego obawiać. Generalnie największy kłopot to oczywiście te objawy prodromalne, czyli wysoka temperatura, bóle mięśni, bóle pleców, złe samopoczucie jak przy chorobie wirusowej. Czasem może zwrócić naszą uwagę akurat na ten przypadek uogólnione powiększenie węzłów chłonnych, bo te pojedyncze często się powiększają, więc to nie musi być zaraz małpia ospa. No i oczywiście wysypka, która po tych kilku dniach wystąpi najczęściej na twarzy, dłoniach, ale też i na innych częściach ciała.
Tutaj rzeczywiście <clears throat> pacjent trafił do lekarza podstawowej opieki zdrowotnej, ten zachował czujność i natychmiast został pacjent skierowany do szpitala. Także ta droga była szybka diagnostyczna, ale różnie może być.
No tak jak wspomniałem, no, powinniśmy na to zwracać uwagę, bo rzeczywiście choroba stała się troszkę medialna, ale nie musimy się jej obawiać. No, Większość starszego społeczeństwa, czyli no, mówię też o sobie, nie o pani redaktor, broń Boże, czyli te osoby, które były szczepione, mogą się czuć spokojnie, bo ta sama szczepionka jest skuteczna również i na ospę małpią.
Mam nadzieję.
Zasada jest taka, że szczepionka daje taką odporność jak choroba, przeciwko której ją stworzono. Wiemy, że na czarną ospę odporność pozostawała na całe życie, więc no najprawdopodobniej my jesteśmy odporni, co nie znaczy, że nie zachorujemy, bo możemy jakieś prodromalne objawy mieć. No najważniejsze jest to, że trudno się ją zarazić tak naprawdę. Kontakt musi być rzeczywiście bezpośredni, długi. No najprościej zarazić się poprzez wydzieliny, wydaliny, czy ewentualnie właśnie rozdrapane zmiany skórne. Tak więc no raczej ja apeluję o rozsądek i spokój. Natomiast zwracajmy uwagę, jak w naszym codziennym życiu są jakieś objawy chorobowe, to powinniśmy na nie zwrócić uwagę. No dzisiaj ta wysypka jest z pewnością taka charakterystyczna.
Przy ospie wysypka, a przy covidzie no, zapomnieliśmy już o tej chorobie tak naprawdę, chociaż no, cały czas ta choroba jest i cały czas zdarzają się przypadki śmiertelne.
I to jest nasz prawdziwy problem, tym bardziej, że ten wariant Omikron, który w tej chwili już chyba piąta wersja panuje na świecie, w rzeczywistości daje objawy bardzo niecharakterystyczne. No to jest takie typowe przeziębienie, takie objawy strony górnych dróg oddechowych, więc jestem przekonany, że tych zachorowań jest dużo więcej niż jest wykrywane.
Mhm. Dokładnie.
Natomiast na szczęście wygląda na to, że nasze organizmy nauczyły się już nowego wirusa, na to zresztą liczyliśmy. I najprawdopodobniej te zachorowania będą stosunkowo łagodne. Cały czas monitorujemy oczywiście narastanie objawów, czy narastanie w ogóle dynamiki tej choroby. Historia poprzednich pandemii, czy poprzednich, jak to się wtedy mówiło, wyleciało mi nie sezonów, tylko fal.
W sezonach.
O, poprzednich fal nas nauczyła, tak, nauczyła nas tego, że mniej więcej do Polski z takim opóźnieniem miesięcznym, półtora miesięcznym taka fala przychodzi, jeżeli coś się dzieje na zachodzie.
A, fala, pierwsza, druga, tak. Mhm.
No stąd też wygląda, że jednak szybciej będziemy mieli zwyżkę istotną zachorowań niż przewidywaliśmy, bo wszyscy liczyli, że to jednak przesunie się na okres grypowy na jesień.
Mhm. No na jesieni, no właśnie.
No raczej wygląda na to, że chyba koniec wakacji to będzie szczyt zachorowań. No w tej chwili faktycznie codziennie te zachorowania rosną dosyć dynamicznie, ale nie przekłada się na hospitalizację i to jest to dobra wiadomość.
No właśnie, rosną, to znaczy tak, jeżeli trafiamy do lekarza, lekarz POZ-u ma prawo, znaczy ma możliwość testowania, wykonania testów.
Tak, tak. I to test jest akurat dla pacjenta bezpłatny, aczkolwiek no, finansowanie jest trudne, bo dla lekarza jest to koszt, <laughs> co tu dużo mówić, mniej więcej chyba porównywalny nawet, że testy antygenowe ze stawką kapitacyjną, więc jakiejś takiej wielkiej motywacji nie ma, no ale co zrobić?
Okej. <laughs> Nie ma.
No jeżeli rzeczywiście podejrzewamy COVID, taki test jest wykonywany, jest to o tyle istotne, że on wtedy trafia do systemu. Jeżeli sami sobie kupimy test w aptece czy gdzieś, to absolutnie jesteśmy, można powiedzieć, poza systemem i jak mamy doświadczenie z poprzednich fal, wiele osób ukrywało to rzeczywiście.
Wiadomo, że to nigdzie.
Choć zachowywało się racjonalnie, no, po prostu szło na zwolnienie.
Także no, zobaczymy, jak to będzie narastało. Na razie rzeczywiście no, powoli organizujemy się już do cięższej pracy, bo z takimi przerwami weekendowymi, bo w niedzielę zazwyczaj do lekarza nie chodzimy, jest obniżka zachorowań, natomiast już od poniedziałku, wtorku one rosną, no więc trzeba będzie znowu wrócić do pracy.
Panie doktorze, cały czas namawiamy tych, którzy się nie zaszczepili, którzy nie przyjęli 3 dawek, żeby się szczepili.
No to jest jedyna udowodniona metoda, która spowoduje, że po prostu nawet jeżeli zachorujemy, to przechorujemy tą chorobę łagodnie. No niestety nie potwierdziły się żadne doniesienia dotyczące amantydyny, różnych leków, o których się mówiło. Są zresztą w trakcie badań leki nakierowane na leczenie COVID-u, natomiast raczej na leczenie ciężkich przypadków. Na razie Omikron przedstawia się troszkę tak jak takie, można powiedzieć, cięższe przeziębienie dla większości z nas. W związku z powyższym nikt nie będzie strzelał z armaty do muchy. Te leki, które są rzeczywiście, no, można powiedzieć, skuteczne, nowoczesne, one często niestety są, no, mają swoje objawy uboczne, więc tu też trzeba zawsze miarkować ryzyko, jeśli chodzi o kwestię przechorowania normalnego choroby, a ingerencji medycznej. Także na razie wygląda, że tylko szczepienia są skuteczne. Faktycznie te zachorowania są łagodne. Mamy na przykład no, najlepszą sytuację w DPS-ach, gdzie w poprzednią falę jakby nawet po raz drugi wszyscy praktycznie przechorowali, a zgonów nie było. Ale tam rzeczywiście ten poziom wyszczepienia był najlepszy. Także słuchajmy naprawdę nauki, patrzmy na statystyki.
Ogromne.
W tej chwili po tych ponad 2 latach mamy już całkiem niezły materiał renomowanych, rzetelnych ośrodków badawczych, z którego można wyciągać wnioski.
Mówimy, że szczepienia są najskuteczniejszą formą walki z chorobami. Natomiast Światowa Organizacja Zdrowia ogłosiła czerwony alarm dotyczący szczepień profilaktycznych u dzieci. Bo tak niskiej wyszczepialności przeciwko chorobom, które od lat mieliśmy możliwość walczenia z nimi, jeśli chodzi właśnie przez szczepienia, nie było od dawna. Tak samo jest w Polsce.
No niestety cała ta awantura wokół pandemii, a przede wszystkim dopuszczenie do głosów tych wszystkich ruchów antyszczepionkowych, dla których ta sytuacja była wodą na młyn, że się tak wyrażę, no dopuszczenie do pewnego pobłażania prawnego, no niestety też te nieprawidłowości prawne, z których w tej chwili sytuacja jest taka, że większość decyzji inspekcji sanitarnej jest uchylana, nie ze względu na złą pracę, tylko ze względu na to, że niestety przepisy tworzone na czas pandemii były niekonstytucyjne. To wszystko no, powoduje, że jednak te głosy antyszczepionkowe, te głosy antypandemiczne, nierealne są po prostu słyszalne, są widoczne, przebijają się. No i przeciętny człowiek ma dzisiaj bardzo dużo możliwości czerpania informacji z wielu źródeł. I nie, no niestety, no ale tutaj tego na razie jeszcze nie uczą w szkołach i sytuację mamy taką, jaką mamy.
Niekoniecznie takie, z których powinny być czerpane te wiadomości.
Ja z niepokojem na to patrzę. My generalnie jako Polska byliśmy dosyć dobrze postrzegani, jeśli chodzi o poziom wyszczepienia, no bo u nas było rzeczywiście dużo, dużo tych programów obowiązkowych szczepień. W wielu krajach szczepienia były tylko zalecane.
Mhm.
Więc to jeszcze mniejszy, można powiedzieć, nacisk na to, żeby jednak się szczepić. No zobaczymy, jak z tej sytuacji wyjdziemy. No w tej chwili
Ale lekarze mówią, że ten poziom wyszczepialności jest poniżej 80% i to już jest bardzo niepokojące.
znaczy zależy jeszcze, o jakich szczepionkach mówimy, w jakich przede wszystkim miejscach, bo akurat analizujemy te kwestie w obrębie choćby naszej powiatowej stacji we Wrocławiu nie jest źle i w powiecie wrocławskim.
Mhm.
Natomiast pamiętajmy o tym, że ten poziom wyszczepienia jest istotny. Są takie choroby, te popularne na przykład, że jeżeli on spada nawet poniżej 90%, to już niestety zwiększa to ryzyko wystąpienia ognisk takiej choroby.
Jaka to jest choroba na przykład?
No na przykład ospa wietrzna, na przykład odra.
Odra?
Także to są takie choroby, które rzeczywiście wymagają tego wysokiego poziomu wyszczepienia. No są takie, gdzie poziom niższy wystarcza, żeby utrzymywać w stanie równowagi funkcjonowanie wirusów czy bakterii. Więc no, niestety trzeba na tą edukację znowu zwrócić uwagę. Natomiast ja uważam, że po doświadczeniach pandemii niezwykle ważną jest wzmocnić zarówno służby, siły porządkowe i prawo do tego, żeby nie dopuszczać w ogóle do głosu takich no, przeciwników nauki.
Niestety jest też ten problem, że mamy bardzo wielu uchodźców z Ukrainy. Tam ten poziom wyszczepioności jest jeszcze niższy.
Generalnie sytuacja...
I teraz tutaj trafiają właśnie rodzice z dziećmi do lekarzy POZ-u, które dzieci były w ogóle nieszczepione. Nie tylko nie mają dokumentów, no wiadomo, w takiej sytuacji nie zawsze się o tym myśli, ale w ogóle nie mają książeczek szczepień, w ogóle nie były szczepione.
No to nie tylko szczepienia idzie, bo tak naprawdę wiele z tych uchodźców w ogóle nie ma dokumentów, ewentualnie jakieś kserokopie. No przepisy na przykład w przypadku uznawania praw lekarzy są takie, że te kserokopie wystarczą, dopiero po wojnie w ciągu pół roku muszą dostarczyć dokumenty oryginalne.
Okej.
I tu też nie możemy się kierować oczywiście żadnymi dokumentami, nie dziwić się też, że ich nie ma, no bo jak ktoś ucieka przed wojną, to nie szuka książeczki zdrowia, za przeproszeniem, jako priorytetowego dokumentu. No, na początku był kłopot.
No tak, ale rodzice trafiają i mówią, nie były szczepione dzieci.
No niestety wtedy trzeba je normalnie włączyć w nasz cykl szczepień polski. To wytyczne są zresztą bardzo szybko powstały, bo Polskie Towarzystwo Medycyny Rodzinnej właściwie już od pierwszych dni wojny zaczęło alarmować, że to trzeba uregulować, że te szczepienia muszą być bezpłatne dla uchodźców, że musimy zdecydować się na jaki kalendarz. Na szczęście okazało się, że ten kalendarz szczepień na Ukrainie jest dosyć podobny. Więc na początku niestety też trzeba przyznać, że uchodźcy byli niechętni. No, próbowaliśmy robić różne próby szczepień przeciwko covidowi, podjeżdżał szczepciobus, nie było chętnych.
Dokładnie.
Natomiast myślę, że jednak mimo wszystko oni się jakoś asymilują. Szczególnie ten obowiązek szkolny spowodował, że jest motywacja, bo jednak jeżeli dyrektor szkoły jest można powiedzieć, światły, nauczyciele światli, to jakoś tych rodziców przymuszą, no bo to też chodzi o bezpieczeństwo naszych dzieci. To samo dotyczy przedszkoli. Więc na razie paradoksalnie baliśmy się bardzo tych chorób, szczególnie tych, których zapomnieliśmy, choćby polio. Tam przecież na Ukrainie są ogniska pojedyncze wprawdzie, ale są tej choroby. A u nas już się nie szczepi, więc to rzeczywiście jest zagrożenie. Na razie mamy spokój. Mieliśmy pojedyncze przypadki wirusowego zapalenia wątroby, AIDS na przykład. No ale jakoś na razie wygląda, że jest to wszystko opanowane.
Są wakacje, więcej wyjeżdżamy, więcej chodzimy po lasach, po polach. No, bardzo często dochodzi do ukąszenia przez kleszcze. Jak sobie z tym radzić?
No przede wszystkim nie panikować. Rzeczywiście tych gatunków w tej chwili jest ogrom. Mam psa, więc coś mogę o tym powiedzieć.
Ja też.
No, zajmuję się.
Ale psy mają lepiej, bo moje psy mają obroże przeciw...
To, oczywiście. A mój łyka tabletkę i ma z głowy.
<laughs> Dokładnie. A my nie.
No niestety, jakoś jeszcze tutaj się to nie udało, natomiast no, cały czas no, przekonuję, że proste zabiegi higieniczne, codzienne, ranny prysznic, wieczorny prysznic zupełnie eliminują, tak no prawie zupełnie eliminują ryzyko jakiegokolwiek odkleszczowej choroby, czy to boreliozy, czy zapalenia mózgu.
<laughs>
Po prostu kleszcz musi przejść ten proces, można powiedzieć, dzielenia się tych wszystkich mikrobów. On musi się tej krwi napić, musi jakiś czas minąć, żeby to wszystko się tam można powiedzieć, przepoczwarzyło. W związku z powyższym, jeżeli faktycznie oglądamy się, czy nasze dzieci raz dziennie i znajdziemy tego kleszcza i go usuniemy, praktycznie 99%, że nic się nie stało. Oczywiście zawsze warto to miejsce ugryzienia obserwować, czy ten rumień przysłowiowy się nie pokaże, czy rzeczywiście nie ma jakichś objawów prodromalnych.
No właśnie.
Ja na przykład przeszedłem boreliozę przed laty zupełnie nieświadomie.
Bezobjawowo.
Zaczęło się, znaczy nie tyle bezobjawowo, ile nie wiedziałem w ogóle, że byłem ugryziony.
Znaczy były objawy, tylko
Nagle pojawiły mi się guzy wędrujące na twarzy, nie wiedziałem w ogóle, co to jest tak naprawdę, bo to też nie taki typowy objaw. A potem się okazało, że to po prostu borelioza.
żadnych konsekwencji nie ma pan?
Także no na szczęście chyba nie, no ale leczenie trwało długo.
No bo to nie jest prosta, łatwa choroba.
Leczenie trwało długo, niestety.
To jest, no właśnie, to jest antybiotykami się leczy przez wiele tygodni.
Tak, czasem nawet bardzo agresywnymi, jeżeli rzeczywiście poziomy przeciwciał są wysokie, więc trzeba uważać, natomiast nie bać się.
No właśnie.
No, oczywiście żadne badanie kleszczy nie ma sensu, to dajmy sobie z tym spokój, żadne oczywiście smarowanie kleszcza masłem.
Dokładnie. Przypomnijmy, że po prostu jak najszybciej takiego kleszcza trzeba usunąć.
Usunąć tam teorię, czy kręcić w lewo, czy w prawo, to załóżmy, po prostu trzeba, są różne takie urządzenia ciekawe w aptece, kleszczołapki, delikatnie odciągnąć, aż się zmęczy po prostu i on puści.
Kleszczołapki. Tak.
Więc bez paniki, natomiast oczywiście bez lekceważenia. Niestety tych borelioz trochę się pojawia.
Mhm.
Też oczywiście rejestrujemy. Dotyczy to głównie oczywiście rolników, leśników, choć na przykład paradoksalnie przed laty nasz Uniwersytet Medyczny prowadził badania dotyczące właśnie zachorowań u leśników i efektem tych badań była zmiana umundurowania, bo okazało się, że te stroje, które przedtem nosili, one sprzyjały takiemu zagnieżdżaniu się kleszcza, a teraz mają takie śliskie, po których ten kleszcz spada i <laughs> nie ma problemu.
<laughs> Nie wchodzi.
Także bez paniki, ale trzeba o nich pamiętać.
Przypomnijmy również, że ta groźna choroba, kleszczowe zapalenie mózgu, są na to szczepienia.
Są szczepienia, jeżeli rzeczywiście udajemy się w miejsce endemiczne, gdzie te kleszczowe zapalenia mózgu wychodzą, znaczy występują, warto się zaszczepić. Jak już mówimy o podróżach, to w ogóle warto nawet zacząć choćby wstępnie, przygotowując się do wyjazdu, rzucić w przeglądarkę, gdzie jedziemy, ponieważ pamiętajmy o tym, że W różnych krajach są różne przepisy, nawet są takie, że na przykład, nie wiem, na żółtą febrę szczepienie jest obowiązkowe.
Różne są przepisy.
I jeżeli się nie zaszczepimy i pojedziemy, to tam złapią nas na granicy, skasują wielokrotnie więcej niż za tą szczepionkę, a to szczepienie nie ma sensu, bo musi i tak minąć jakiś czas, żeby po prostu te mechanizmy odporności się zadziałały.
To nie polecam.
Więc w przypadku żółtej febry, tam gdzie ona jest obowiązkowa, bo jest to jedyne obowiązkowe szczepienie, trzeba pamiętać, żeby się zaszczepić wcześniej i wtedy to rzeczywiście ma sens.
Widzi pan, panie doktorze, jeśli chodzi na przykład o wyjazdy zagraniczne, to jesteśmy w stanie się zaszczepić, żeby gdzieś polecieć, prawda? A jeśli chodzi o taki COVID na przykład, to na początku też oczywiście było tak, że jak były paszporty wymagane, no to ludzie chociażby z tego powodu szczepili się, że jednak można zmotywować.
To jest właśnie najlepszy przykład, że jednak motywacja, motywacja. W wielu krajach w ogóle różne stosowano metody, na przykład w Stanach Zjednoczonych, jeżeli poziom wyszczepienia miał przekroczyć tam 70%, to firma oferowała każdemu piwo na przykład.
O!
Więc pomysłów jest wiele, <laughs> ważne, żeby rzeczywiście
Znaczy przypomnę panu, że u nas też były bonusy i te bonusy u nas hulajnogi, tudzież jakieś rowery tak, loterie były, one nie zadziałały.
były loterie, tak. A wygrała pani? No to trudno, no to jak miała zadziałać, jak nikt nie wygrywał?
No nie, nie wygrałam, chociaż się... Ale ja nie wygrywam, dlatego że ja nie <laughs> uczestniczę w tych konkursach. Ja się po prostu...
A tego pani nie wie, bo to zdaje się było tak, że wystarczyło mieć paszport covidowy.
Każdy... A, okej.
No.
No ja oczywiście zaszczepiłam się na wszystkie dawki. Rozumiem, że na razie nie ma według Światowej Organizacji Zdrowia takiej propozycji, żeby kolejną dawką szczepić się.
To znaczy mówi się, żeby tą tak zwanego boostera, przypominającą dawkę, szczególnie ludzie starsi z obciążeniami, że już w zasadzie mogą brać.
Przypominającą.
Jak już wspomniałem, ja też liczyłem trochę, że tak w te pół roku odczekamy, jak w grypie, zaszczepimy się na wszystko gdzieś tam, załóżmy we wrześniu, w październiku i będziemy mieli spokój do wiosny przyszłego roku.
Mhm.
No ale niestety narastają te schorzenia, więc pilnujmy się, pamiętajmy o maseczkach, pamiętajmy oczywiście o środkach dezynfekcyjnych. Jeżeli tylko gdzieś jakiś katar nas męczy, a no nie czujemy się na tyle, żeby iść na zwolnienie, to jednak przynajmniej w tych miejscach publicznych tą maseczkę nie wstydźmy się. Japończycy się nie wstydzą tego już od wielu, wielu lat. I u nas też nie powinna być maseczka objawem jakiegoś, nie wiem, upokorzenia, jak to chcieli antyszczepionkowcy. Niedawno byłem w Bergamo i pojechaliśmy śladami pandemii. Tam do dzisiaj wszyscy młodzi ludzie mają na ręce i to jeszcze te specjalistyczne FFP2 maseczki i nikt się tego nie wstydzi. W środkach komunikacji ubierają, jak ktoś się gorzej czuje, to po prostu ją ubiera.
W wielu krajach właśnie, w takich miejscach, gdzie jest dużo osób, te maseczki są stosowane. No w Polsce na razie tylko w szpitalach, przychodniach, w poradniach i w aptekach, przypomnijmy przy okazji, jako obowiązek.
No jako obowiązek. Z tym, że to też pamiętajmy o tym, że no są kraje, gdzie to nie był obowiązek, jak choćby Szwecja. Wiele się mówiło o tym innej strategii i ona wcale nie była inna.
Tak.
Tam po prostu nie trzeba było nakazu, wystarczyły zalecenia i Szwedzi do nich stosowali.
Ale to Szwedzi.
No. No to czemu nie mamy patrzeć na dobre przypadki?
To cóż, że ze Szwecji. <laughs> Dziękuję serdecznie. Przypomnę Państwu, że moim Państwa gościem był Paweł Wróblewski z Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję również. Zdrowia i spokojnych wakacji.
Dziękujemy bardzo.